Rycerzy trzech, Ketling Wołodyjowski Zagłoba, krępi nas pech, wszystkim nam się pasieńka podoba, podoba.
Zwalczcie tę chuć!
O, tak jest, tak jest.
Inny cel wam historia wytycza.
To jest sprawa.
Musicie knuć, jak się pozbyć Tuhajbejowicza.
Musimy knuć,
Cza, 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 cza.
Oj, niedobrze, koledzy, niedobrze, nie.
Nie, niedobrze, niedobrze, bo...
Pan hetman przysłał nowy okulnik.
Oj, niedobrze, nie, niedobrze.
Aj.
A, ale może i dobrze, jeżeli ten nowy okulnik odwołuje wszystkie poprzednie okulniki, co się już nieraz zdarzało, z ogromnym zresztą dla całokształtu sprawy pożytkiem.
O. Ba, ale ten okulnik, proszę pana, niczego nie odwołuje.
To niedobrze, nie.
Niczego, jeno zaleca, aby załogi uprawiały sztukę epipo... Ep, epistopo... E, epis...
I może sztukę epistolograficzną.
O, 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 właśnie, proszę pana. Sztukę epis... Epipopopo... E, epistipipopo... O, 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 o.
Tak mniemam, tak mniemam, i że sztuka epistolograficzna jest sztuką pisania listów.
O.
Dlaczegoż więc nasz hetman nalega na jej uprawianie? Nie wiem tego.
No to, bo, bo on sam ją uprawia, pisząc mnóstwo listów do tej całej swojej Marysieńki, stąd też ta cała epistolografia, tak.
Jak, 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 jak właśnie, proszę pana, powiedział? Jak?
To powiedziałem e epistolografia.
O, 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 ja to muszę wypowiedzieć. O, o, o. Ep, epi, popo, epist, ps, ep,
Ja, ja, ja tam nie jestem zatem, aby żołnierzów odrywać ode zajęć dla jakowejś tam epistolografii.
Epistolo. A pewnie.
Przebóg, panie, ty słyszysz, proszę pana, i nie grzmisz, żeby takowy młot jak, jak srogi luśnia, bez, bez nijakiego, proszę pana, wysiłku wypowiadał ów straszliwy wyraz, przede którym ja, pierwsza szabla
Tak jest.
To pierwsza, pierwsza.
Rzeczypospolitej, pierwsza, pierwsza, bezradny stawam. Hej, nie masz sprawiedliwości na tym świecie.
Ej, słusznie prawi.
Ej, słusznie prawi, słusznie.
Pan komendant niesłusznie mają do mnie pretensje o ową epistolografię.
Luśnia!
To jest?
Won z komnaty na Majdan i nadziać się na pal aż do odwołania.
To jest!
No, dufam, że po takiej nauczce nie będzie już co chwilę wyjeżdżał z tą swoją całą epistolografią.
Melechowicz!
<laughs> Melechowicz.
Chłe, chłe, chłe.
W tej chwili marsz na podjazd!
No, uspokój się już trochę, Michał, usiądź sobie, odpocznij, już ja na pewno nie będę cię denerwował gadaniem o tej epistolografii, tak?
No, no. Dobrze, dobrze. Co?
Tak.
Zagłoba!
Tak jest!
Do mycia klozetów!
Tak jest!
No, no i, i, i niech mi ktoś tu jeszcze spróbuje propagować epistolografię. Joj, wyszło mi, wyszło mi, ludzie! Załoga, Tatarzy, wrogowie, wszyscy do mnie!
Tak, co? Tak, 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 my tu przez gadamy, tak jest.
To jest!
Wyszło mi, wyszło, posłuchajcie, posłuchajcie, wyszło mi.
Co wyszło? Coś mu wyszło, no.
Epist... Ep, ep, co tam stoicie? Przegonię ja was nie robię, hajda na A Z B, a szable w dłoń
Ej, szable w dłoń, łuki, piłki, a łupy wziąć sroki.
Szable w dłoń!
Hajda na koń, okażemy się godni epoki, epoki ruszamy w bój, aby Baśkę uwolnić od zbója.
Hajda na koń! Ruszacie w bój!
Tatarzyn zbój nie zwycięży nas nigdy.
Okrutny zbój!